Kiedy kobieta cię lubi, zawsze pokazuje te siedem sygnałów. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ta kobieta naprawdę cię lubi, czy to tylko w twojej głowie? Właśnie tak. Często kobiety nie mówią wprost, co czują, ale zawsze zdradzają pewne ukryte sygnały. A jeśli nauczysz się je rozpoznawać, nigdy więcej nie zmarnujesz czasu ani szansy. Dziś pokażę ci siedmiu jasnych sygnałów, które kobieta zawsze pokazuje, gdy jej się podobasz. Zostań ze mną do końca, bo sygnał numer siedem jest najpotężniejszy ze wszystkich. Jeśli go zauważysz, możesz być pewien, że już jesteś w jej rękach. Sygnał jeden. Słuchaj, kochanie. Gdy kobieta zaczyna poprawiać włosy, układać ubranie lub nawet wygładzać ciało za każdym razem, gdy jesteś blisko, możesz być pewien, że to nie przypadek. To prawie instynkt, wiesz. Może nawet nie zdawać sobie sprawy, że to robi, ale jej ciało cię zdradza. To tak, jakby w głębi serca mówiła, chcę, żebyś mnie zauważył. Chcę, żebyś uznał mnie za nieodpartą. I uwaga, to nie tylko próżność, to prawdziwe pragnienie, chęć pokazania się atrakcyjniej tylko dla ciebie. Wysyła cichy sygnał, prowokując bez słów, żeby sprawdzić, czy to zauważysz. I w tym momencie musisz być sprytny, bo ten prosty detal pokazuje, że otwiera karty w najbardziej seksowny sposób, przez ciało, gesty i małe działania, które mówią więcej niż słowa. Sygnał dwa. Ach, jej spojrzenie, tego nie da się ukryć. Gdy kobieta jest tobą zainteresowana, jej oczy niemal cię obnażają, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Będzie patrzeć kilka razy, utrzyma spojrzenie, jakby chciała cię całego połknąć, a gdy zauważy, że to zauważyłeś, szybko odwraca wzrok, udając, że nie patrzyła, ale patrzyła i to z ogromnym pragnieniem. To taki seksowny, prowokujący teatr, który miesza nieśmiałość z pożądaniem, wiesz. Jej spojrzenie ujawnia wszystko, czego usta jeszcze nie mają odwagi powiedzieć. A jeśli dobrze się przyjrzysz, poczujesz, że za każdym razem, gdy jej oczy spotykają twoje, zaprasza cię milcząco, żebyś podszedł bliżej. Sygnał trzy. Zwróć uwagę, bo to jeden z najsmaczniejszych sygnałów do zauważenia. Gdy kobieta jest zainteresowana, po prostu nie może się powstrzymać od szukania powodów, by cię dotknąć. Może to być szybki dotyk ramienia podczas rozmowy, stuknięcie w ramię, przypadkowe otarcie się o ciebie lub nawet objęcie, które trwa trochę dłużej niż powinno. Wszystko jest celowe. Chcę poczuć twoją energię, twoją obecność, chcę stworzyć fizyczne połączenie, które mówi więcej niż słowa. Kobieta, która niczego nie czuje, trzyma dystans, ale ta, która jest zainteresowana, zawsze znajdzie sposób, by cię dotknąć. I nie daj się zwieść. Te pozornie niewinne dotknięcia niosą ogromne napięcie seksualne, jakby szeptała, jestem tutaj, podejdź, zrozum od razu, czego chcę.
To jej sposób na sprawdzenie, czy wyczujesz atmosferę i odwzajemnisz tę chemię. Sygnał cztery. Ten sygnał jest jednym z najłatwiejszych do zauważenia, ale większość mężczyzn go przegapia. Gdy kobieta cię lubi, po prostu nie może powstrzymać się od śmiechu. I nie ma znaczenia, czy twój żart był naprawdę dobry, czy tylko głupiutki, ona i tak się zaśmieje, czasem nawet przesadnie. Ale zrozum, ona nie śmieje się z żartu, ona śmieje się z ciebie. Każdy śmiech to cicha pochwała, sposób na powiedzenie, uwielbiam twoją obecność, uwielbiam twoją męską energię, sprawiasz, że czuję się lekka i radosna. Ten śmiech to prawie zaproszenie, bo kobieta nie marnuje takiej reakcji na byle kogo. Ona się śmieje, żebyś poczuł się dobrze, pewnie, żebyś zauważył, że twoja obecność jest dla niej wyjątkowa. A w głębi duszy każdy przesadny śmiech to seksowna prowokacja, sposób na pokazanie, że już na nią wpływasz więcej, niż myślisz. Sygnał pięć. Ten sygnał jest niemożliwy do zignorowania, bo zazdrość, nawet jeśli próbuje ją ukryć, zawsze się ujawnia. Gdy kobieta cię lubi, znajduje sposób, by dowiedzieć się, kim są inne kobiety w twoim życiu. Może to być niewinne pytanie typu, kim jest ta twoja koleżanka? Albo prowokacyjny żart, nazywając cię twoją dziewczynką. Czasem nie mówi tego wprost, ale ton głosu się zmienia, a spojrzenie zdradza, kiedy zwracasz za dużo uwagi na inną kobietę. To jakby w niej toczyła się walka między nie mogę tego pokazać, a nie chcę się z nikim dzielić tobą. Kobieta, która niczego do ciebie nie czuje, po prostu się tym nie przejmuje, ale ta zainteresowana nie potrafi ukryć tego dyskomfortu. I najciekawsze jest to, że ta zazdrość, nawet ukryta, to bardzo silny sygnał, że już ci zależy, że cię pragnie i chce mieć dla siebie wyłączną pozycję w twoim świecie. W głębi duszy mówi w seksowny i pośredni sposób. Chcę być jedyna. Chcę, żeby twój wzrok był tylko mój. Sygnał sześć. Ten, mój kochany, jest jednym z tych sygnałów, które jasno pokazują jej zainteresowanie, nawet jeśli próbujesz się oszukać. Gdy kobieta cię lubi, po prostu nie może przestać zaczepiać rozmowy. Znajdzie każdą wymówkę, by wysłać ci wiadomość, nawet te głupoty, które wydają się bez sensu, tylko po to, by usłyszeć twój głos lub otrzymać odpowiedź. Zadaje pytania, które wydają się niewinne, ale w rzeczywistości służą przedłużeniu rozmowy i utrzymaniu żywej więzi. A gdy jest blisko ciebie, nawet najprostszy powód jest dobry. Potrzebuje pomocy w czymś, chce pokazać ci coś zabawnego albo po prostu spędzić z tobą czas. Każda wymówka jest dobra, by być blisko. Cisza. Zapomnij.
Zainteresowana kobieta nie zostawia na nią miejsca. Chce być obecna w twoim życiu, chce się śmiać, prowokować, bawić, flirtować, drażnić cię. Każda wiadomość, każda rozmowa, którą inicjuje, jest gestem pełnym pożądania i ciekawości, subtelnym i seksownym sposobem na powiedzenie: chcę być blisko ciebie, chcę twojej uwagi, chcę poczuć twoją energię. I najprzyjemniejsze w tym jest to, że każdy jej wysiłek to zaproszenie, cicha prowokacja, byś zrozumiał, że jest całkowicie zainteresowana i chce czegoś więcej. Sygnał siedem. Teraz, kochanie, zwróć uwagę, bo to jest najsilniejszy ze wszystkich sygnałów, który zauważa naprawdę niewielu mężczyzn. Kiedy kobieta zaczyna włączać cię w swoje plany, to wtedy naprawdę rozumiesz, że chce czegoś poważnego z tobą. Nie chodzi tylko o umówienie się na wyjście czy kawę. Zaczyna wspominać o podróżach, spacerach, wydarzeniach, fajnych miejscach, które można odwiedzić razem, a nawet o drobnych codziennych sprawach, typu zróbmy to razem kiedyś. Wszystko to pokazuje, że myśli o tobie w swoim życiu, że nie jesteś tylko przelotnym zajęciem ani chwilowym towarzystwem. Kobieta, która naprawdę cię lubi, chce czuć, że jest częścią twojej przyszłości, chce budować wspólne wspomnienia, chce, żebyś był obecny w ważnych momentach, a nawet w małych codziennych detalach. Każdy plan, który dzieli, jest jak subtelne, seksowne i intymne zaproszenie, mówiące: chcę cię tutaj, chcę dzielić z tobą swoje życie, chcę, żebyśmy mieli wspólne rzeczy. To jest taki sygnał, którego nie można ignorować. Jeśli inwestuje czas, uwagę i energię, myśląc o was jako parze, przyjacielu, to dlatego, że jej zainteresowanie jest prawdziwe, głębokie i intensywne. To moment, aby zrozumieć, że nie tylko cię lubi, ale naprawdę chce cię mieć, a jej przyszłość już zaczyna cię obejmować i to jest nieodparte. Więc, przyjacielu, uważaj, bo to ważne. Jeśli zauważyłeś przynajmniej trzy z tych sygnałów, możesz być pewien, że ta kobieta naprawdę jest tobą zainteresowana. Daje jasne sygnały, testuje cię, prowokuje i stara się zbliżyć w subtelny i seksowny sposób. Musisz tylko być czujny i to zauważyć. A jeśli pokazuje wszystkie siedem sygnałów, sytuacja jest klarowna, bez miejsca na wątpliwości. Jest całkowicie zaangażowana, oczarowana i szalona, żebyś zrobił kolejny krok, żebyś posunął się do przodu i przekształcił tę więź w coś bardziej intensywnego i prawdziwego. Moi kochani, chcę wiedzieć od was. Napiszcie w komentarzach, który z tych sygnałów już zauważyliście u jakiejś kobiety, a może nawet u kilku jednocześnie. Bardzo chcę poznać wasze doświadczenia, bo każda historia ma swoje detale i lekcje.
I nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrybować kanału i włączyć dzwoneczka. Dzięki temu nie przegapicie żadnego wideo i będziecie dalej poznawać wszystkie sekrety psychologii kobiet, uwodzenia i sposobów na zdobycie kobiety, o których nikt wam wcześniej nie mówił. Każde wideo tutaj jest po to, żeby naprawdę zrozumieć, jak działa serce i umysł kobiety, jak zauważać każdy gest, każde spojrzenie i każdą postawę, które zdradzają prawdziwe zainteresowanie. Więc bądź czujny, bo od teraz, kiedy zauważysz te sygnały, będziesz dokładnie wiedział, co one oznaczają i jak odpowiedzieć, bez tracenia czasu ani energii na gierki czy wątpliwości.